Witamy w grze Alan Wake w parcie numer siedem, z tej strony Bezimienni.
Tak, witają was Bezimienni, że Alan Wake.
Alan Wake z tej strony.
Nic nie słyszę!
No to weź sobie przycisz. Co ty, co ty na to, co ty? Bezimienny jesteś? Człowieku.
Ja, ja przez ciebie ogłuchnę niedługo.
To ja już przyciszyłem.
Do...
Podnieś. Tak jest. Towarzyszka nasza, Sylwia Szypiec, która ogląda nasza Parta. Zobaczymy, zobaczę jak nagrywamy. O, siemanko.
O, mamy już... Yy...
Dobra, na razie.
Oj, to przez ciebie już mi się urwał wątek znowu. Dobra!
Ty to w ogóle jesteś dziwny jakiś.
Ko kończymy pioseneczkę. Ej!
No, słyszę, słyszę, słyszę.
Kończymy pioseneczkę.
Ale mnie atakują, poczekaj chwilę.
Nie, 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 dobra no!
Na, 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 na.
<laughs> Dobra, kończymy, kończymy. Bierz go! No bierz dziada, no!
Kurde, poczekaj do cholery! Bo mnie nie widzę.
Ej, z lewej! Z lewej! Uważaj, no! Dobra, stop music!
Moment!
Bierz go, szybko! Bo nie mamy czasu. Dobra, koniec! Dobra, kontynuujemy grę Alan Wake.
Alan Wake! Oczywiście stronę bez zmieni, bo nie wiadomo kto tam usłyszał. Także w porządku. Weźmiemy sobie baterię.
Da, bo przez to twoją nutę! Już mi...
Zaczep się.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Idziemy, idziemy.
Mamy latarkę.
Coś tam jest, czy nie?
Masz na...
Myślisz?
Co?
No tutaj, w porządku.
Nie wiem.
Czy będzie coś w domu, czy nie? Nie wiem, ja też.
A tu nie byliśmy z czasem?
Nie, kopnij to gówno. Bra!
No, byliśmy tu!
Nie byliśmy.
Nine Springs.
O! Witamy w następnym odcinku gry Night Springs. The Cancer. Uuu. Zobaczymy, co to jest w szafce. Jest coś ciekawego?
Duchy.
Nie ma! Obejrzymy sobie Night Springs!
A może nie będziemy oglądać, co?
O!
Cicho! Bo duchy wezwie zaraz przez ciebie te twoje.
Dzisiejszy odcinek nosi Człowiek w lustrze. Odcinek nosi.
Może nie nagry... Oj, nie nagrywamy, ludzie.
Zobacz, co się dzieje! Policja!
Nie oglądamy tego, no.
Pieprzymy to! Idziemy stąd. Obejrzyjcie sobie w telewizji gry Alan Wake.
Idziemy dalej. <laughs>
Dobra, spieprzamy stąd. Dobra, idziemy stąd! Z tej strony! Oczywiście ludzie, którzy grają, czyli bezimienni.
No ile zaraz będziesz powtarzał znowu?
I jeszcze raz, troszeczkę cicho, spokojnie.
Już powtarzałeś to.
Idziemy do... Co się dzieje?
O ci.
O, jasny gwint! A co ja mam? Nie mam nic. Mam dwie race.
Ale nie, racy nie bierz na razie.
Spokojnie, jak na wojnie.
O, komór...
Bary!
Halo?
To był porywacz!
A nie, porywacz.
Gdzie moja żona skurwy... Coś tak powiedział, no.
Dobra, no.
I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it.
Ptaszki.
I still need to write the ending. I need a week. I need a week.
Idziemy tutaj. Dwa dni! Tak, tak jest. Nawet jestem jeszcze je znam.
Ble, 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 ble. Dobra, kon... Ko...
Stramowanie, także jakby nie było.
Alan, kończ to.
Jaki jesteś głupi, Alan.
I get you.
Nie umiesz biegać na, pięć, na pięćdziesiąt metrów.
Dobrze, czaję to. Nie umiesz biegać na pięćdziesiąt metrów, jesteś ciotą i tyle. To jest po prostu...
Dobra.
Panie Alan Wake'u, co my tu mamy? Nic nie mamy, spieprzamy stąd.
Nic nie ma.
W takim razie... Czekaj! Przełącz światło. Mm, co to może być?
No nic nie ma, no. Może sobie kawę chcesz zrobić, bo...
Nie wiem. O! Nie! Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd, panie bez zmiany, spieprzamy.
W lewo.
Raz, dwa, raz, dwa.
Na górę.
Ale jaja, co?
Ciemno.
Coś tu będzie, coś tu będzie.
O, ptaszki znowu.
Panie... Mamy tutaj... Wróć do Barry'ego! Już idę, spokojnie, już idę. Co tu jest ciekawego? O jakichś ptakach mówił.
Uważaj.
Co jest grane? Prze moment, gra... Już idziemy tam. Co jest?
Cicho.
Co jest? Co jest? Ja tu nic nie mogę wziąć.
Na ptasiory uważaj.
O! Na ptasiory! Uważajmy na ptasiory. Uważamy na te ptasiory, które sobie latają.
O, bierz to.
Coś tu było!
Flary.
Czego po tej stronie?
Nie, to race, flary, wszystko jest.
Rakietnica.
Dobra. Kontynuuj.
Będziemy grać. I będziemy srać. Czwarte. Dobra! Okej! Jedziemy! Jedziemy tam! Co jest grane?
Uważaj!
No!
Uważaj! Ciii.
Podnieś amunicję do rakietnicy! Gdzieś to było? O Boże, kochany! Ej! No, a nie będę, nie mogę.
Właź, właź do domku może. O, bierz go. Uważaj, uważaj z tyłu za tobą. O, oglądaj się.
Co się dzieje? Panie Bezimienny, o co tu chodzi?
Patrz na górę cały czas.
Gdzie?
Lecę.
Są! Są te zasrańce!
Uważaj.
O, światełkiem. Co ty sobie myślisz, cholero, że myślisz, ja nie mam takiego światła?
A może idź do domku, zobacz.
Nie mogę.
No zobacz no.
Nie mogę.
Jak nie możesz, wszystko możesz.
Nie mogę!
Ale możesz tu siedzieć.
Nie!
Bierz flary.
Podnieś racę! Tak jest. W porządku.
Uważaj!
Pieprzam! No i co? I co? Przez ciebie wszystko.
No ale flary...
Ty...
Oj, racę żeśmy wzięli.
Wszystko przez ciebie. Przez...
Bierz go!
O!
Latarko!
Zaraz będziemy strzelać papugi. Papugi? Wrony chyba, nie?
A mnie to wszystko jedno, co to jest.
I walimy. Niech tylko nalecą.
Uważaj, bo ono będą... Uważaj, lecą. A po co ty żeś to...
No tak się robi, zobacz, po wszystkich papugach.
Ale... Ale...
Znaczy papugach.
Ale zmarno... Nie marnuj...
Wronach, no dobra.
Nie marnuj rakietnicy.
To, to właśnie o to chodzi, żeby tu walić tym.
Latarko. La, latarko starczy.
Nie, właśnie, że nie.
Wiesz to. No i co?
No i co? Co ty na to?
A, zobaczysz, a ciekawe jak później będziemy mieli przyprawę, to nie będziesz miał.
Przestań. Kurde. To jest grane. W porządku? Dobra. O, walimy. No i co? I myślisz, widzisz się po papugach. Tak jak mi się wydawało.
To flarę lepiej zapalić.
Sześć!
Uważaj.
Uuu, to jest grane.
No zostaw te dwie amunicje, to się zostaw.
Wszystko. Wszystko jest dobrze. Spokojnie. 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 Gdzie są ptaszki? Gdzie są ptaszki?
Kruczki.
A, widziałeś? To jest co, panie bezimienny.
Pokonaj ptaki.
Tak się gra.
Mamy zadanko.
Tak się gra. Gdzie są następne? Tu są.
Ale tylko nie strzelaj już.
Oni, oni są tutaj. To zrobimy tak.
No.
No i co? Nie strzelaj! Przez ciebie wszystko.
Ale bo ty się nie umiesz patrzeć, co ty...
Ty jesteś głupi jakiś, nienormalny.
Ślepy, ślepy jesteś.
Człowieku, tu się wali w nich tym, co się da.
Już życie zaraz już nam się skończy.
No. O, zobacz, co się dzieje. No już nie mam tego wszystkiego, ale spoko.
No i ciekawe sobie jak teraz poradzisz ty.
Niech będzie. No, nie wiem. Będzie w porządku, to czuję.
Albo flarę zapalisz najwyżej, jak będą lecieć.
No i tak zrobię.
No go, wiesz, wiesz, no. Ile tam jeszcze tego ptactwa?
Jakie... No, jasny gwint! No, i widzisz, mówiłem. Tak się gram.
Dobrze, że, dobrze, że cię nie obsrały. Przynajmniej tyle dobrego.
Ty już dawno byś, wiesz co, ty już dawno byś już nie żył. Otwieraj te cholerne drzwi.
O, Barry jest nas...
Siemanko, Barry, masz fajną masz kurkę. Dzień dobry. Co zrobimy?
O.
O, Zambaregu wypytasz mnie jeszcze człowiecze. Rau. Mhm. Mhm.
Ale wiesz, on znowu siedzi, nie?
Mhm. Mhm. Mrał. Siedzi tu na nas taka księżniczka, która musi zobaczyć, jak nagrywam bar.
Dobra.
Dobra.
Alan.
Alan!
Mm.
Cholero ty jedna. Co jest grane? Co to jest? Napije się? Nie bardzo pewnie. Zobaczmy, jak smakuje sok pomidorowy.
Uważaj. Zaraz będzie... A to koniec odcinka może?
To nie jest pomidorowy. Nie wiem, co to jest. Co jest grane? To nie jest. To jest, wiesz, co mi dałeś przy Holandii jakoś. Znaczy przy Holandii.
No.
Widzisz, co jest właśnie nie tak. No ja jestem pana. Mówię ci. See you soon, kochanie. Już zaraz będę.
A to ona!
No. I wiedziesz, mówiłem, że to cholerstwo jedne. I co ty na...
To ta wiedź... To ta wiedźma!
A, no to to wiedźma. A co ty myślałeś, że co to? Anioły?
<gasps> Zobacz!
Grzeczna dziewczynka. Zobacz, co się dzieje.
No.
O chur.
Koniec odcinka! Którego? Ja nawet nie wiem.
Dru drugiego.
Drugiego także będzie wcześniejszy part.
Albo trzeciego.
Kończymy ogólnie, kończymy part ogólnie ten wcześniejszy, nie wiem, który to jest nawet.
Nawet chyba drugiego.
Zaraz zobaczymy, nie wiem.
Siu... Ale o co ci chodzi? O odcinek czy o part?
Odcinek, tak. To będzie...
O, pa o part jeszcze mamy, jeszcze nagrywamy parta.
Cicho. Bardzo fajna piosenka, także zatrzymamy się na tym.
Co?
Koniec odcinka Alan Wake.
Ej! Odcinka drugiego, jak dobrze...
Trze- nie wiem, trzeciego, drugiego, tak?
Drugiego chyba, jak dobrze pamiętam.
Drugiego chyba tak.
Bo mieliśmy troszeczkę przerwę w Alan Wake'u. No, mówiłem koniec odcinka drugiego.
Koniec epizodu drugiego, czyli tak, graliśmy w Alan Wake dla was, ale poczekamy.
No dobra, kontynuujemy dalej.
I know.
Bo jeszcze mamy dziesięć minut. To jeszcze pokażemy wam trzeci odcinek. Dobra, nie śpiewaj. No znowu się zaczyna.
Sunrise. <laughs> Po, śpiewaj ze mną.
Ja nie znam tego. Bla, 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 bla. Dobra, koniec. A to babka śpiewa.
Today. Haram tam tam.
Enter.
Taram tam tam. Taram tam tam.
Dobra. Kontynuujemy odcinek trzeci.
Dobra, a to fajna piosenka.
Alan Wake. Dobra, kończymy już. Ej no. To nie recenzja.
Dobra, dobra. Ko kończymy part, który? <laughs> Znaczy nie kończymy partu, nie kończymy partu, kończymy epizod numer dwa.
Jaki part? Kończymy. Patrz no. Czekaj.
Zapraszam do trzeciego.
Stój. Ja, najle ja najlepiej to powiem.
To! O co ci chodzi? <laughs>
Kończymy odcinek drugi. Za chwilę zaczynamy odcinek trzeci gry Alan Wake Enter.
Tak, bo cię z... Enter! Tak. Previous co ale ktoś siedział wcześniej. Brał. Alice? To będzie dobry part. <laughs> Co się tu do cholery dzieje?
Odcinek trzeci.
Trzeci Reinzone.
Okup.
Okup. Właśnie. Co się tu działo?
I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen,
Co się dzieje do cholery? No! No. No.
Dobra, cicho.
Dupa, a nie tam. F FBI, wiesz co jest F B I?
Daj ludziom poczytać.
No.
Federalne Biuro Śledcze.
Nie.
Jakbyś nie wiedział.
F B I. Dobra, kontynuujemy.
Happy. Jesteśmy!
Randolph, manager.
Nagrywamy dalej! O! Co ty jesteś?
We're looking for Rose. Works as a waitress down at the
Nie drzyj się tak.
Pracuję.
diner.
Rose, sure.
Rose? Pewnie, że tak.
Nice girl.
Pracuję, oczywiście. Dobra.
I'm Alan Wake.
Spokojnie. Jestem Alan Wake.
The writer, huh? I heard on the radio you were visiting.
Pisarzem jestem. Pewnie, że tak.
Well, I'll show you the trailer.
Jesteś sobie. Dziękuję ci bardzo.
Rose always pays her rent on time.
Jesteś trochę kulawy, ale okej. W porządku. Ale no weź chodź szybciej troszeczkę.
Nie naśmiewaj się ze...
All sorts of weird stuff in the local newspapers archives.
Szybko! Łaź tu szybko.
This place is crazy.
Jezu, co za kulawa noga. Mle, mle.
Jakbyś
Here it says
Tak samo jakbym chodził.
dostał kulkę, kulkę w kolano, to byś też wykulawił.
Mle, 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 mle.
true and
No dobra, no ile te...
<laughs>
most of this stuff takes place around
Nie nabijaj się... Ty idź pierwszy.
Co za ciemny koleś.
Cauldron Lake.
Ej!
Well, you ain't wrong, mister.
Daj buzi.
The Indians thought the lake was a doorway. I'm a God-fearing type myself.
Nie chcesz buzi?
I, I don't hold with that sort of thing.
Dobrze, spokojnie.
Yeah, okay.
Dobrze, wszystko pod kontrolą.
Anyway,
Dziewczynie moje swoje dać buzi, a nie facetowi, no.
Już daję, już daję. Jak coś, to ci się odzywa, ja daję jej buzi.
articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote.
Mm. Jakie to było słodkie.
He was
No, słodkie, mrał, dobra, koniec.
I za Randolphem.
so much so that died
Dobra, idź, idź panie, idź panie, idź panie. Szybko, szybko.
to the lake
Panie! Szybciej idź, bo nam się part kończy.
Właśnie, szybko. Co ty myślisz, że ja mam czas?
How about that?
Za jakie zbliżenie.
It was there in the morning, as if it had fallen from the sky.
Fajnie, dobrze. Siadaj tam. Raz, dwa.
It would take a tornado to lift something like
Gdzie ty idziesz za...
Open. O, może hot doga zjemy.
that. We're damn lucky it didn't crush any.
Ty zasrańcu, gdzie ty idziesz, ty cholero jedna? Gdzie ty? Ja mam tam iść?
Idź pierwszy.
Dobra, spokojnie. Pierwszy, Alan Wake. No i co z tego?
No.
Otwórz to gówno. Szybko! Raz, dwa! Dwa! Mrał! Szybko. Szybko. Otwórz to. Fajnie. O, dziękuję, jaki jesteś miły. Naprawdę. Jesteś bardzo seksowny facet.
Ech.
Naprawdę.
just a week earlier. They were lovers.
Dobra, chodźmy tam.
Sure, Dagger's a local spook story.
Idziemy, idziemy.
The Scratching Hag comes for you in the dark.
Tam dalej? Spoko.
Childish stuff like that.
Spoko.
Anyway, Al, I'm just getting to the best.
Spoko, loko.
No nie, no zanim tam dojdzie, to...
No właśnie, zanim on dojdzie, to wiesz co, ja bym sobie na wózku szybciej wydłowym zajechał.
I asked around, and she's that crazy bag lady you...
The lamp lady? She can be a little creepy, but she's not homeless.
<laughs> Brał! No co on robi? Śmieci sprawdza?
She knew both Jack
No co, powaliło
O.
and Sandy before they both died, and she had
cię? Za cię kruki pojed. Weź, chodź koleś.
Idź za...
some kind of a breakdown.
Jak on się nazywa?
Nie wiem, za Randolphem. A ty co, ty masz kurtkę? Kupiłem w ciuchladzie za trzy złote? <laughs> Gratuluję.
Jest ciepło, czemu oni...
Yy, brał.
Oni... Ale jest jeszcze jest ciepło.
Ej!
Ja mu się zgrzeje zaraz.
No właśnie, gdzie on łazi? Zobacz jaka grafika. No, że wiem, że brzydka, ale jest okej.
No, no ile on tam będzie szedł?
Idziesz ty cholero jedna? No Jezu, wojownik się znalazł.
Well, mister, this here's Rose's trailer.
Już zaczyna mnie wkurzać trochę.
Szybko, bo zaraz gaz za pożar dostanie, to sam se pójdę.
We're just here to talk to her, pal.
Tylko pogadaj stary. Dobra, spokojnie. Spokojnie. No idziemy iść. Dobra, spokojnie.
No, do mieszkanka idziemy.
Idziemy. Zapukajmy!
Puk, puk.
Puk, puk!
Kto tam? Hipopotam. Dobry.
Kto tam?
Dzień dobry!
Cii.
Zastałem Jolkę?
O, twoja Jolka.
O, jakaś teprzedka.
O, ale widzisz, jak y, cieniem daje?
Tak, miło, że pan przyszedł.
Rose, you have my manuscript?
Pewnie.
Cii.
Yes, yes, yes.
No czekaj, no posłuchaj, posłuchajmy, jak ona co mówi, no.
Please come on, please come on. Oh, please, please come on, please.
Bez komentarza.
Ej, to jest świetne. Mm. Właśnie. Cholera. Co jest grane? No. No i co?
O, patrz.
I nas uśpili, tak?
No.
I wiesz, co będzie następny part będzie? Tam, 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 tam. Tak będzie.
Dobra, weź to przestań już, dobra, no.
<laughs> Przepraszam, ja się już powiedziałem wcześniej, wcześniej, będzie przedostat...
Ale mam to gdzieś te...
przedostatnie razy to będzie.
No, no to jak jeszcze raz powiesz, to możesz w łeb.
Zobacz! Koniec z naszym bohaterem Alan Wake'iem.
O.
Koniec pisania.
O, światłość. No.
Mm? Lovely one.
Małżonkę.
Przepraszam, muszę beknąć.
Mm.
Ale to było dobre.
Jeśli ktoś dotrzyma do obejrzenia tego parta, to...
To będziemy zachwyceni.
<laughs>
Ze strony bezimienni. I będą się żegnać zaraz bezimienni.
O.
No co?
Cicho, jeszcze powiem, że miał film Alan Wake wyjść i coś i o nim nic nie słychać.
Dupa. No właśnie o to chodzi. Właśnie robiłem to, że miał wyjść film Alan Wake, nie wiadomo co z tym się dzieje. Jestem w jakimś domu, cholera jakiejś yy, tej różyczki.
I can't tell reality from dream anymore.
Gdzie jestem? To jest...
U, dzie...
Wiesz co?
Seems I have an imaginary editor to help me.
A kupiłeś kiedyś sobie Barbie lalkę? Na pewno nie.
She's an old woman in a funeral dress.
u, u dziewczynki jesteś jak.
Co jest Barry?
O, Barry, patrz.
<gasps> Barry, obudź się, obudź się ty skafandrze czerwony.
Wyjdź z przyczepy.
Dobra, wypieprzamy stąd. A ty co? Dziwko je... Ej, sorry, przepraszam bardzo. Tu nic nie ma. Niczego tu nie znajdę. Wychodzimy stąd, wyjdź z przyczepy. Dobra, już wychodzę.
O, jest, tędy.
Na razie. Trzymajcie się. No, no!
O, masz manuskrypt, tak, tak?
Idzie. Jest!
Nie, maszynopis, co ja gadam.
Mrał. Idziemy wyjść.
Wyjdź z przyczepy.
No, no i co?
No na razie Alan gada, no.
Idziemy. No i nie wiadomo, gdzie mam iść.
W lewo, już masz na mapie.
Gdzie? No i a, mam coś. Bez...
No tędy.
Tędy.
Ale nie mamy nic!
Wyjdźmy stąd, cholera!
Żadnej latarki nie ma.
No a ten się męczy, bo się męczy. Czekaj. Moment. Dobra, nic.
Dobra, idziemy, nie słuchamy tego radia.
Idziemy stąd. Szybko! Skacz! Co za ciota, <laughs> ludzie.
Dobra!
O, zesrały się już.
Już się nie nabije z naszego Alana, no.
No. Nie jest ciotą. Jakie dziecko płacze, słyszałeś to?
Ja nic nie słyszę, bo za dużo gadasz.
Jakie? Cicho!
Nie słyszałeś tego?
O, jest.
Siemanko!
O, to ten.
Siemanko, panowie!
O, znowu.
Co się stało? Ja nic nie zrobiłem.
Poli...
Ja nic nie...
Police!
Oho!
Będziemy wiać. No zwariował.
Spierdzielamy stąd tym słowem! Brawo!
Ale ty ci.
Ale jaja! Naprawdę! Tak jest! Alan, uciekaj!
What are... I'm standing right here, you goddamn
Sam jesteś psycho, ty debilu, głupi. Alan Wake. dziewiętnasta minuta.
Tak więc...
Kończymy part numer siódmy gry Alan Wake. Grali dla was z przyjemnością Bezimienni. I kończymy part.
Tak, bez... No dobra.
Tak? Dobra, niech będzie.
Kończymy part bezimienny...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam was wszystkich bardzo.
Bezimienni. O, szukają nas.
Przepraszam was wszystkich bardzo. Kończymy part numer...
Uważaj! No dobra, uciekaj jeszcze, no.
Go! Kończymy...
Na za...
Kończymy part!
No już... Dobra, na zakończenie nas zabili.
Dobrze. Kończymy part numer siódmy gry Alan Wake.
Prze... Przez ciebie.
Kończymy part numer siódmy gry Alan Wake. Zapraszam do następnego partu, który nagramy niebawem. Do zobaczenia, cześć! Brał!